No dzień dobry kochani, witam Was w drugim vlogu. Jest po godzinie 10, jestem już ogarnięta, pomalowana, troszeczkę posprzątałam. Jestem już po kawusi, także za niedługo pewnie będę szykować jakiś obiadek. A co do dzisiejszej pogody, to oczywiście pada nie tak bardzo mocno jak wczoraj, ale niestety no nic nie poradzę, <laughs> jeszcze nie mamy takiej świątecznej, fajnej pogody, takiej zimowej, także pada, a od nocy jest jakaś wichura, także bardzo, bardzo mocno wieje. No i plan na dzisiaj jest taki, że piszemy list do Świętego Mikołaja, także zobaczymy, czy dzisiaj uda nam się go wysłać. Jeżeli nie, to zrobimy to w jutrzejszym vlogu. Także list napiszemy, jak córka wróci ze szkoły. Pewnie słychać, nie wiem, czy słychać, ale bardzo, bardzo mocno wieje, także no żadnego spaceru, nic. Także dzisiejszy dzień również spędzimy przytulnie i miło w domu, pewnie jakieś filmy, gry i tak dalej. Powiem Wam, że już pod koniec listopada mocno, bardzo <laughs> męczymy świąteczne bajki i filmy, także no już w ten nastrój jesteśmy troszeczkę wprawieni. I powiem Wam, że jak kiedyś nie lubiłam świąt jakoś za bardzo, wiecie, jako dziecko to wiadomo, super fajnie prezenty, ale później jakoś tak no niekoniecznie przepadałam za tymi świętami, tak odkąd mam dzieci, to uwielbiam ten czas przedświąteczny, jak i świąteczny, także cieszę się z ich szczęścia i bardzo lubię, wiecie, robić im taki klimat, żeby oni poczuli te święta, mimo że, no tak jak mówię, nie ma żadnego śniegu za oknem, to jakoś tak, wiecie, staram się, żeby oni czuli, że jest to czas świąteczny, że jest przed świętami, także lubię, jak oni się tak cieszą, otwierają te kalendarze, a już w ogóle nie wspominając o świętach, także ja w ogóle kocham robić prezenty dla innych, także bardzo mi to sprawia przyjemność. Co do obiadu, to jeszcze nie mam jakiegoś pomysłu konkretnego, na pewno później po obiedzie skoczymy do Kauflandu, ponieważ skończyły nam się mandarynki, a ostatnio no to jest mój ulubiony przysmak. No kocham i zjadam tonami ostatnio, także wczoraj ostatnie 4 zjadłam, więc trzeba iść uzupełnić zapasy. Także tak jak wczoraj, tak i dzisiaj myślę, że przez cały vlogmas będę otwierać właśnie najpierw te okienko z Only Bio, tak na powitanie, wiecie, kalendarzem, a herbatka jakoś pod wieczór, także co, idziemy otwierać kalendarz. Kalendarz dalej sobie stoi tutaj, gdzie stał w łazience, także szukam numerka 2. Także zaraz zobaczymy, gdzie ono się tutaj schowało. Okej, mam tutaj, to jest takie malutkie okienko, także już sprawdzamy, co tutaj się znajduje.
No i w okienku numer 2 mamy olejek zabezpieczający końcówki. Naturalna wegańska formuła z olejkiem z czarnuszki, awokado i słodkich migdałów. Także ochrona przed kruszeniem i łamaniem. Także super. No ja lubię takie olejki i w ogóle gadżety do włosów, także będziemy testować. Jeżeli chodzi o zapach, to mówię, one są takie bardzo przyjemne, czuć, że takie naturalne i ten olejek też jest dla mnie takiego zapachu herbacianego troszeczkę. Szkoda, że jest taki właśnie wylewany tutaj, jak widzicie, do ręki, że nie ma żadnej pipetki albo takiego dyfuzora, żeby sobie, wiecie, wypsikać ten olejek. No ale cóż, cieszę się z takiego, jaki jest. No i mówię, no zobaczymy, jak będzie się sprawował na włosach.
My przed chwilą wróciliśmy z Kauflandu, także zapas mandarynek mam zrobiony i za chwilę zasiadamy do pisania listów do Mikołaja, także ja już tam drukuję, za chwilę Wam pokażę, co takiego wydrukowałam. Dzieciaczki już tam co nieco powycinały z gazetek, także będziemy za chwilę działać, a jutro pójdziemy wysłać te listy, ponieważ no właśnie zaczął padać deszcz, więc akurat się wyrobiliśmy, bo tutaj do Kauflandu mamy niedaleko, więc szybciutko podeszliśmy, zrobiliśmy zakupy i wróciliśmy do domku, więc auta nie opłacało się na taki kawałeczek odpalać. A chciałabym, żebyśmy się też przeszli, wysyłając ten list, więc mam nadzieję, że jutro deszcz nie będzie padał, nie pokrzyżuje nam planów i będziemy mogli iść sobie właśnie wysłać ten list. Także takie coś wydrukowałam z internetu, znalazłam, także druknęłam. Tutaj mamy dwie koperty, jakieś, wiecie, mazaki, pisaki, kredki i tak dalej, klej oczywiście, jakieś wycinki i będziemy pisać list, znaczy no raczej tutaj uzupełniać.
Kochani, jest już po godzinie 18, także standardowo przyszłam się z Wami pożegnać, żeby skończyć montować tego vloga i go za chwilę dla Was dodać. No i jak widzieliście, sypie u nas śnieg, także dzieciaczki podekscytowane już chciały wychodzić na dwór, ubierać się. No ale niestety już jest późno, także może, o ile się ten śnieg utrzyma, w co wątpię, także może jutro wyjdziemy pobawić się w śniegu. A za dzisiaj Wam już dziękuję, także mam nadzieję, że vlog Wam się podobał. Jeżeli tak, to łapeczka w górę. No i zasubskrybujcie kanał, jeżeli macie na to ochotę. Planuję także na 1000 subskrypcji zrobić dla Was jakieś rozdanie, także jeżeli mnie oglądacie, a nie subskrybujecie, to możecie to w tej chwili zrobić. Także za dzisiaj Wam bardzo, bardzo dziękuję. Widzimy się jutro, także do zobaczenia. Pa, pa!